Dobra, weźmy sobie do sklepu, zobaczmy, co my tutaj mamy za paczuszki, bo jest już po godzinie 19. O, widzowie, cześć, zapomniałem się z wami przywitać. No, generalnie nagrywam to jeszcze tego samego dnia, w którym wleci odcinek z Wylew FC 25, bo tak miniaturka się nazywa. Se obczajcie film. Zresztą chyba w opisie albo wam, nie wiem, w karcie gdzieś zaraz przypnę ten film. Po prostu nagrywam, bo chcę zobaczyć, co ciekawego wyszło w SBC, w razie co jakbym coś, nie wiem, może trafił w najbliższym czasie. Dobra, mamy standardowo 5 razy 4. O, piki dodali, super. A i to jest wszystko. Nudzi mi się trochę, odcinek i tak raczej nie wleci tego samego dnia, bo wątpię, żebym miał tak sporo siły, żeby go rzucić. Ale wy mi możecie dostarczyć tę siłę, zostawiając w tym momencie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Nie, no dobra, to słabe było. Nie, nie słyszeliście, co do was mówiłem. Dobra, także na rozpoczęcie filmu, którego w sumie nie planowałem, w ogóle otwórzmy sobie najpierw piczka, bo może jakiś skromny... Okej, chciałem powiedzieć, że skromny walkout wpadnie. Udało się wykrakać. Dzień dobry, witamy pana João Cancelo plus Manciniego na magazyn duplikatów. Dobra, Andrew Robertson i pięknie. Pierwszy składzik mamy. W ogóle wiedzieliście, że Walker teraz z Manchesteru City do Milanu przeszedł? Nie wiem, ja też takim fanem piłki nie jestem, żeby śledzić na bieżąco. Ale jak w FIFA się pokazuje inny klub przy zawodniku, którego znałem z innej strony, no to ciężko nie zauważyć tego. O, i my trafiamy złotą kartę, walkoucik, więc zobaczymy, czy inform może będzie w środku paczki. Tutaj... Czekajcie, to jest karta eventowa. Nie wierzę, naprawdę? Dobra, no i mamy tytuł, moi drodzy, let's go, załatwione. Jak ten gościu się nazywa? Pinok. Dobra, do tego jeszcze przyjemnie, bo trencik wpadł. Kurde, ja nawet nie wiedziałem, że te karty mogą zgliczowany walkout mieć. Ej, dobra, to zarąbiście, bo teraz chociaż będę na to przygotowany, nie? Dobra, zróbmy sobie tego informa już, bo żal trochę tak karty marnować, bo żal trochę tak końce ciężko zrobione wydawać, bardzo ciężko zrobione przeze mnie. Dobra, szybko się uporałem z tym wszystkim, kolejna paczuszka, czy tutaj będzie już inform? Dobra, więc na szczęście zrobimy sobie ostatnią paczuszkę na spokojnie. Tutaj mamy Hiszpanię, okej, to może być Patrick Guijarro. On chyba nie ma żadnej karty specjalnej, dokładnie nie ma. I na double walkoutie przyjdzie z Reteguim. Okej, fineski ma, ciekawe by na pewno w jakiejś ewolucji się sprawdził. Dwa informy, nie, no piękna paczka. Mamy jeszcze jednego informa, mógłbym w sumie zrobić mieszaną kartę bohatera. Poczekajcie, tu jest kampania. To nie, to wiecie co, zróbmy sobie bohatera, taki content wam zapewnię, bo tutaj też w miarę tanio, skład 8-6, 85 z informem, dlatego lecimy. Bez zbędnego przedłużania. Dobra, może wleci Ginola, jak ostatnio na odcinku PLKD, zobaczmy. Okej. Carragher, źle się zaczęło. Okej, tu jest zwykły hit. No z tego Schneidera bym się kiedy indziej cieszył, dobra i... Nur. Aha, czyli ja dostałem 3 karty, 88, na pika, w którym gwara... Dobra, nieważne, już mi się nie chcę tego analizować dużo. No weźmy Schneidera, no nie wiem, no co, no może go stestujemy w tym meczu w sumie. Dobra, czy coś tutaj wyszło w ewolucjach ciekawego? Jest, nowa ewolucja. Tutaj na przykład to Hernandez pasuje. O matko, jedyna, nie, nie, ej, ten Teo wygląda za dobrze. O ma, czekajcie, tutaj dribbling, fizyczność, strzały, podania, ej, ile koszt... Ona jest za darmo?
O, człowieku, no i w tym momencie rozpoczynamy tę ewolucję. Chociaż nie, czekajcie, bo może mam tylko, nie no nie mam lepszego. Frankowskiego niby można spróbować rzucić, ale Frankowski, kurde, też by dobrze, ale nie, no to Hernandez bardziej grywalny, wiecie, gram nim od momentu, kiedy go trafiłem jeszcze w starym roku. Także zapraszamy do ewolucji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A, bo ja teraz ósmy ten walczę, dobra, to nim sobie zagramy i dobra, tutaj po prostu spauzujemy sobie QL-a, bo to nie jest jakoś mega ważne teraz, żebym nim sobie tutaj zagrał. A ostatnio w odcinku, w którym grałem spotkanie i pokazywałem moje trafy, najlepsze z ostatnich paru dni, to naprawdę dobrze się Palmer spisał, dlatego wydaje mi się, że możemy go sobie wrzucić. Robiłem wcześniej jeszcze pika, trafiłem Hamzika, więc sobie go tutaj również rzuciłem. Zmieniłem formację, tutaj bez kitu, bo skoro teraz mam Palmera, to mi się nie uśmiecha za bardzo. Kurde no. Niezbyt fajnie, tu jeszcze Mahreza dostałem, Çalhanoğlu trafiłem, no generalnie mówię, nie zmieniło się jakoś bardzo dużo. No to wracamy, proszę bardzo, Hamzik tutaj cyk, Roberto sobie na ławeczce będzie spoczywał. Dajcie znać, czy skończyliście już ewolucję tego Maradony darmowego i czy kupiliście może za 500 tysięcy końców, chociaż wątpię, że wiele osób z was takie coś zrobiło, bo na pewno ktoś się skusił. Dobra, bez przedłużania zaczniemy meczyk, po prostu zagrajmy sobie. No przeciwnik skipnął swój skład, dlatego niestety nie dowiemy się, kogo ma, w sensie na boisku już zobaczymy, w praniu to na pewno wyjdzie. I już mamy pierwszą akcję Jorginho, czekajcie, czy to będzie... Nie, nie będzie brameczka, zbyt pięknie by było. Może akurat się przytrafi na meczu, że jakiś wylew będzie. Fajnie by było w sumie, bo ja w tym filmie takie wyrywki pokazywałem, bo ja tych wyrywków generalnie miałem więcej, ale to... Ten film by trwał 3 razy dłużej, jak ja bym miał wszystkie teraz klipy pokazywać, ile razy wylewało po prostu. Bo te wszystkie te klipy się wiążą z tymi, co ja na filmie pokazałem, to są takie same praktycznie, nie? Czekajcie, teraz już mamy tutaj, na spokojnie, ja nie chcę się pomylić, dobra, 1-0. Dajcie znać w ogóle, z jakiego jesteście województwa, bo ja jestem z Pomorskiego i aktualnie jestem ostatnim województwem w Polsce, któremu się ferie teraz zaczęły, kiedy ja to nagrywam. Jest pierwszy dzień ferii aktualnie, w sensie już koniec w sumie tego pierwszego dnia, no ale jeszcze jest. Ty chyba jaja robisz ze mnie. Także wracając, jestem ostatnim województwem, które ma aktualnie ferie, więc najmocniej przepraszam, jeżeli to mówię do osób, które nie są z województwa pomorskiego i współczuję teraz. Chociaż nie, bo chyba jest jakieś województwo, które ma tak ferie, że kończą się w połowie, jakby rozumiecie, o co mi chodzi, że w połowie, kiedy są moje ferie, to po pierwszym tygodniu trwania moich ferii w województwie pomorskim, to kończą się ferie w jakimś innym województwie. W jakimś tam w dolnych rejonach naszego kraju, więc nie wiem, chyba jakoś tak. A ci, którzy chodzą już od dzisiaj do szkoły, no to przykro mi bardzo. Może w kolejnym roku wam się poszczęści. A teraz Palmer, no kurde, co jest? Ostatnio takich dwóch kolegów do mnie wypisuje takie bardzo fajne komentarze o wspaniałych treściach, wcale mnie nie urażających, także dziękuję serdecznie chłopaki za motywację, za wsparcie, na pewno więcej filmów dla was wrzucę, żebyście sobie zajęli mną czas.
No halo, co się stało? Okej, super. Palmer jest tak oprzepychany po prostu. Dobra, teraz Jorginho, Jorginho, na spokojnie. Nie wierzę, że Mek dał się na to nabrać i mamy to. 2-1. Teraz w ogóle dopiero zauważyłem, że gościu gra na PC-cie, nie? Więc może ma to jakiś wpływ na gameplay, nie wiem. Ja zawsze mam takie podejrzenie, że jak widzę ikonkę po prostu PC-ta, to mnie już skręca, nie? Jak ja mam grać z taką osobą mecz. I zaraz pewnie powiecie, a, że przecież mogę matchmaking sobie wyłączyć. No ale ja zawsze zapominam o tym. Jestem właśnie tym typem osoby, typem człowieka, który coś mówi, ale zapomina zawsze o tym i nigdy tego finalnie nie robi. Jako przykład podam to, że w FC24 od początku, od kiedy kupiłem tą grę, kiedy była jej premiera, miałem w zamiarach, żeby jako wierny fan Liverpoolu kupić sobie ten, nie? Od razu herb i koszulki. Teraz je mam, ale wtedy tego nie zrobiłem, nie? I przez cały równo rok okrągły nie wiedzieć czemu zwlekałem z tym, bo nigdy mi się nie chciało na to czasu marnować tak naprawdę. A to jest jedna z takich podstawowych, uważam, rzeczy. O nie, ale teraz źle zagrałem. Ale mnie jak gość już mnie wyczuwa w tym meczu. Nie, niedobrze. I swoją drogą tracimy bramkę na 4-3. Dobrze? Dobrze i Zizu! Nie wierzę, że on mi to wyjął. Nie wierzę. No i pewnie, już na czas, na spokojnie. No co, no. Dobry meczyk, ale standardowo ja okazałem się gorszy. Nie, tak nie może być. Nie, my się musimy odkuć koniecznie. Okej, przeciwnik znaleziony. Zobaczmy w takim razie, z kim się zmierzymy. Polska, no, standardowa nazwa. Nic dziwnego. Okej, Tibo, tutaj Guehi. Ciekawy tutaj środek pola i Puszkarz. Jezu, ale gość jest w ogóle dla mnie niedorzeczne te ewolucje. To był też podpunkt, tylko plik z gierki mi się nie zapisał, a to też chciałem zaznaczyć generalnie w tym wcześniejszym filmie, nie? Że ewolucje jeszcze jak one są te kosmetyczne, jak one są za darmo, to spoko, ale płatne ewolucje. Nie dość, że płacicie za coś, to jeszcze wam to psuje kartę, przy tym Puszkarz brzydko wygląda. No i widzicie, przez to, że tak brzydko wygląda, nawet bramek nie umie strzelać. Dobra, teraz, ale ładnie poszedł! Co jest grane dzisiaj? Aha, no okej, no dobra, nie ma co się dziwić, to jest Ferenc Puszkarz po prostu, wiadomo, tak? 95 strzałów. Fakty są takie, że jeżeli ziomeczek strzeli zaraz brameczkę na 3-0, no to raczej pożegnamy się z tym meczem, ale nie, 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 ja jeszcze nie odpuszczę na razie. Dobrze. Ale czemu ten Palmer... Nie, jakby on to trafił. <laughs> Dlaczego ta gra mi to robi? O człowieku, teraz to sobie zakręciłem tą piłkę. No i czemu się nie przewróci ten Jorginho? Nie! No to jest sabotaż po prostu, oni wiedzą i jej wie po prostu, że ja dzisiaj paliłem te nagrywanie teraz. Oni to wiedzą po prostu, przynajmniej to specjalnie to robią wszystko. Ja wam mówię, to jest ukartowane. Ale ja jeszcze wierzę, że my zrobimy comeback w tym meczu, odnajdziemy się tutaj, na właściwe tory wejdziemy. Ja tutaj dostaję jakąś niespodziewaną kosę od tyłu. I co, czerwona dla Puszkasza i kończymy, nie?
Ha! Jest! Nie, to nie Puszkarz, ale dobra, wykrakałem. Pięknie! Jest czerwona karteczka. To mi się podoba. Dla jakiegoś kola drewnianego, który nic i tak tam nie zmieni pewnie na tym napadzie. No ale dobra. Może być, ja tam nie narzekam. I teraz Zizu, no i od razu giereczka lepiej chodzi. 1-2, zaczynamy comeback. Dobra, no do Palmera, do Palmera. I teraz jest, mamy to jeszcze przed gwizdkiem do zejścia na szatnię. Oj, Ferenc. No to musiał być gol. Mateusz! <laughs> Nie, no piękna jest ta gierka po prostu. Nie, no ja nawet nie muszę klipować tego, bo to nawet na filmie jest udokumentowane teraz. Piękny strzał, zdecydowanie zasługiwał na gola. Kurde, no takiego nie farta miał ten Mike Maignan, czy co to za... A nie, to Thibaut chyba był. Oj, ale zniszczył teraz. I na krótki słupek, Nwaneri, dziękuję bardzo. O to właśnie chodziło. I teraz Jorginho. Jorginho... Jak ja to zepsułem teraz, na własną odpowiedzialność to wziąłem, nie? Ale teraz nie zepsuję i tak zepsuję.
Co ty robisz?
O matko jedyna, co to za podanie było? I bęk! I mamy to 5-3. To ja nie żartowałem z tym comebackiem. <laughs> Ha, i gościu wyjdzie. Tak? Tak jest! Mamy to! Rage quit na zakończenie tego filmu. Pięknie, to mi się podoba. I tym samym, drodzy Państwo, kończymy ewolucję Nwaneriego, a to oznacza, że możemy sobie wejść dokładnie tutaj do ataku i możemy oficjalnie dać jego kartę tutaj, ale on będzie potężnie wyglądał. Wow. Muszę tutaj zagrać 2 i tutaj zagrać 3 mecze. No to w sumie 5 spotkań. Trywialna rzecz do wykonania. Także dobra, to już sobie zrobimy pewnie troszeczkę później, a ja Wam, moi drodzy, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wyjdzie on dłuższy niż 6 albo 7 minut. Zresztą to wyjdzie w praniu, słuchajcie, magia montażu tutaj wszystko pozwoli udoskonalić i zrobić. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, życzę Wam udanych ferii tym, którzy jeszcze przez tydzień nie mają, albo dla województwa pomorskiego, a tym, którzy wracają do szkoły, to jak najlepszych stopni. No i co? Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!